No hej, robaczkowie. Dawno nie byliśmy w paśmie Brzanki, prawda? No to zapraszam. Dziś Jodłowa, dziś Wisowa to jest taka wzgórza, miejscowość, przysiółek przy Jodłowej, trudno powiedzieć, w każdym razie jest to pasmo Brzanki, jest to piękna buczyna, jest to, są lasy, lasy jodłowe, lasy iglaste. Tu mieliście ostry kamień i właśnie wzniesienie, znaczy ostry, rysowany kamień, przepraszam, rysowany kamień, a nie ostry. Yy, bardzo, bardzo dużo grzybów, yy, trochę, trochę ciekawych yy, skrzypów. Generalnie jesień, piękna, złota jesień, mnóstwo błota, a to już jest właśnie miejsce, do którego zmierzamy, czyli skała Bartek. Yy, skała, która nie jest przy żadnym szlaku. Dobrze, że to odnalazłem, bo na mapie tak zupełnie zgubię, bo już tam nigdy nie byłem. Tym razem byliśmy tam razem z Anią, z pieskami. Miejsce warte zobaczenia, bardzo, bardzo fajne. Posprzątałem wokół tego miejsca, zniosłem całą reklamówkę śmieci, puszek, butelek plastikowych i tak dalej. I wracamy tą samą drogą, gdyż tam jest ciężko wykręcić jakąś fajną pętelkę i wieża na Wisowej. Wieża bardzo ciekawa, aczkolwiek jak zwykle w tego typu inwestycjach nie ma nic wokół. Co z tego, że masz piękną wieżę, jak na niej nie zarabiasz. Ech, taka polska przypadłość. Ale warto tam się przejechać, bo widoki śliczne.
Game over.